Michał, jesteś półfinalistą pierwszej imprezy cyklu, ale jesteś też jednym z najbardziej zapracowanych zawodników, bo dzisiaj dwa sety z Michałem Mikułą, z którym znasz się dosyć dobrze, ale to były dwa sety ponad dwugodzinne. Jak się czujesz?
Dokładnie tak, no dosyć długie, dosyć długo wchodziłem w ten mecz, tak naprawdę ten początek był taki dosyć nerwowy, znowu dużo zrywanych uderzeń, tak jak podobnie jak wczoraj też taki, taki ten początek dosyć słaby, więc potem musiałem się wgrywać, wgrywać. Z czasem ten mecz wyglądał coraz lepiej, natomiast w drugim secie znowu taki przestój, nie wiem, może też trochę zmęczenia się nawarstwiło i tak dalej. Też jest, tych, te mecze są dopiero teraz, więc dawno nie grałem, także pewnie też jest to jakaś przyczyna, ale taki przestój, no i myślę, że mogłem to skończyć trochę wcześniej, ale najważniejsze, że wygrałem.
Wczoraj też trzy sety i to trzy sety też takie troszeczkę nerwowe. Czy, czy to jest problem w kontekście kolejnych dni, bo jesteś też zaangażowany deblowo, no te, te obowiązki są tutaj napiętrzone.
No dokładnie, dzisiaj jeśli wygramy pierwszy, pierwszą rundę, gramy jeszcze z tego co wiem jeszcze drugą debla, także na pewno tych, tych meczy będzie dużo, no i te godziny na korcie będą się nawarstwiać i na pewno no lepiej by było, żebym te mecze kończył szybciej, no ale jednak <laughs> wolę, wolę wygrać grając dłużej niż przegrać grając szybciej, także myślę, że, że, że jest dobrze.
Kacper Żuk półfinałowym rywalem. To dobra informacja czy informacja z tych groźnych?
No na pewno informacja z tych groźnych, natomiast no, trenowaliśmy teraz dosyć dużo razem, także znamy się bardzo dobrze, też kolegujemy się, także myślę, że, że będzie to dobry mecz na dobrym poziomie, już nie mogę doczekać tego meczu tak naprawdę, także myślę, że będzie fajne widowisko.